Zdrowiście. Dzisiaj się wybrałem na łąkę, szukam lebiody, właśnie tak się rozglądam. Też jest różnica między lebiodą a lebiodką, bo lebioda to właśnie ten taki chwast jadalny. Ludzie czasem go jedli, jak na przykład była bieda albo przed jakimś tam pierwszym plonem. Można zrobić z tego na legalu sałatkę, tam ma w liściach chyba węglowodanów trochę. Wartości odżywcze ma, jak najbardziej. Taka najlepsza do jedzenia gdzieś na wiosnę, początek lata, no wiosna, bo te starsze liście to są już takie mniej jadalne. Rozglądam się, ale nie widzę jeszcze. Kurde, wszędzie to rosło kiedyś. A lebiodka to jest to inaczej zwane oregano. O, biedronka, ale polska to niech se siedzi. Jakby była ta chińska, ta azjatycka taka, to dziadostwo gryzie czasem. No nie ma tu przejścia przez rzekę, tu jest tylko ten nad rzekę taki. A pokażę wam kawałeczek. Ogółem o. Rzeczka Krzna. Rzeczka. Rzeka. Dopływ. Nie wiem który, czy lewy, czy prawy Bugu. Lewy, no tak, lewy. O, jaka ładna rzeczka. Fajnie się kajakiem po Krznie pływa. Nawet w tamtym roku namówili mnie znajomi na wyskoczenie <laughs> do rzeki tako. Super pływakiem nie jestem. Kiedyś się nawet topiłem. Ale rzeka jest płytka, więc no, da się. O, babka se rośnie, lebiody brak. O, ważka siedzi. Poleciała. W ogóle nie da się ukryć, że już niedługo będą żniwa. Takie ładne już zboże. Dalej szukam tej lebiody, bo <laughs> jak na roślinkę, która rośnie wszędzie, z tego co pamiętam, to i mało coś. O, tu jaka ścieżka fajna w polu. Ładnie, ładnie. Złoto już. Sucho, to już inna sprawa. <laughs> Może to mój lebiody gdzieś nie mogę znaleźć. Nie wiem w sumie, jakie ona warunki lubi. Zdawałem się, kurde, że on jakiś tam wymagań nie ma, dlatego rośnie tu i tam. Znaczy rośnie. <laughs> Z tego co pamiętam. O, mijam znak Biała Podlaska akurat. Gdzie on? A, tu, no. O, nie, to nie lebioda. A w ogóle jest taka wioska Lebiedziew, właśnie pochodząca nazwa od lebiody. W Lebiedziewie, znaczy Lebiedziew jest nieopodal Terespola, granicy z Białorusią. I Tam jest jakiś fort. Bunkry czy coś takiego, jakieś takie fortyfikacje. I ogólnie tam w tamtych okolicach, a to Koroszczyn, a to Terespol, właśnie Lebiedziew. Chyba w Kobylanach jest dużo tego. Ja pierniczę. Wszędzie ją było pełno. Ja pamiętam w ogródku, jak się piliło kiedyś za dzieciaka. Nie można było się pozbyć tego. Otóż i znalazłem w końcu oto o. Małe, <laughs> ale jest. Ludzie, się człowiek naszukał. Ile ja tego dzisiaj topinamburu znalazłem. Też fajna roślina. Ale o, to jest lebioda. Listka syskubne. Sałatka by była fajna z tego. O, druga. <laughs> Jest. Jak już jedną znalazłem, to i druga, i teraz trzecia. Urwę kawałeczek. O, taki o. To jest lebioda. Przyznam, że miałem jechać do Lebiedziewa, albo w ogóle gdzieś, ale jak sobie pomyślałem, dłuższą wyprawę rowerową. Już o, ostatnio do Tuczna jeździłem, się spaliłem na flagę Polski. Wczoraj jeszcze, kurde, gdzieś o szyję i nogi, łydki. Jak cholera się zjarałem. Także muszę trochę odpocząć, nie wiem, z tydzień chociaż. No. I taka roślinka, lebioda, komosa biała, fachowo chyba. No tam ludzie jedli, jak była bieda, tak jak już mówiłem, jak jeszcze nie było plonów. Ona nawet taka w smaku, trochę taka mączna. W samym województwie lubelskim różnie na to gadają. Jest tak: lebioda, lebiodzica, łoboda, świniucha, świniuszka, gorczyca, zielenina, zielenica, komosa, świeżupa, świeżupka, hałajda, włok, sałyga, habetuła. No, kostomłoty. Lebyda nawet, lebyda, nie lebioda. Lebyda to wysoka taka, rustablidne liście takie rozłożyste. Rustablidne. <laughs> Nie wiem, czy bym nazwał to <laughs> takim słowem. Nowosiłki. Jak bida była, to się tę lebiodę gotowało, jadło. O. Piotrków. Lebioda to roślina rosnąca na polach jako chwast i na nieużytkach. Liście lebiody to jadalne. Wola uhruska. Lebioda to chwast, co był gotowany na wodzie jako strawa. Ciekaw jestem, czy by było łatwo znaleźć to oregano na Łące na polu gdzieś. Białowola. Lebiodzica taka rośnie, rozkrzewia się i rośnie jak prawie drzewko. Nazywają tu też, że to łoboda, hałajda i włok. No to bardziej chyba na południe. Komosa. To kumosa, bo to tak się kumosi w kartoflach. No to kumosa. Radzanów. Ludzie mieli proste wyjaśnienia pewnych rzeczy. Jak coś się kumosi, to znaczy, że kumosa, nie? Co tu w ogóle wyjaśniać jeszcze? Ulan Majorat. A kumosa to takie wielkie, co tak się kumosi. O. Stulno. Komosa, bo tak kumosi się. To paskudne zielsko, zawali wszystko. Leszczanka. On mi pokazuje na ten chwost i mówi, że to jest kumosa. Uchrusk. Komosa, lebioda, świniucha to to samo ziele. O, dubienka. Komosa to ziele polne, a kiedyś dawniej gotowali i jedli jego w czasie głodu. Wola Uhruska znowu. Komosa to chwast, co rośnie wysoko, krzewi się, a dawniej to był gotowany na wodzie i jedli to. Ciekawe jest to, że właśnie, kurczę, ludzie sobie nadają takie nazwy. Jedyne, po czym można poznać, że to jest ta sama roślina, to jest ta nazwa łacińska. By nawet popatrzeć tą mapkę województwa lubelskiego, to tak jak czytałem, jest 10 albo i więcej tych tam określeń różnych na tą lebiodę, komosę, komosę białą. O. Lebioda to jako chwast, ale i należy do potraw, jest jadalna. Do potraw można to jeść. W każdym polu, na każdej ziemi urośnie kolonia drzewca. <laughs> Jeszcze zauważyłem, że w tych wypowiedziach ludowych czasem ludzie mają taką tendencję do gadania, <laughs> nie zawsze, ale dwa razy tego samego zdania, tak jakby za pierwszym razem ktoś nie zrozumiał, że właśnie, że to takie ziele można jeść. Czy coś tam. No, to by było na tyle dzisiaj. Planuję coś takiego zrobić następne z rzepem. To już bardziej do mojej książki nawiązanie, bo u mnie w książce jest ziomeczek, którego przezywają łopuch, czyli taka ludowa nazwa rzepa, tego co się czepia psiego ogona, jak mówi przysłowie. Z dłuższych tras może ten lebiedziew następny. Planowałem następną trasę w każdym razie taką historyczną bardziej. Kurde, mrówki oblazły czy coś, cholera jasna. Też planowałem pojechać do Nepli, tam jest taki fajny czołg T-34/85.
Pomnik, znaczy pomnik, no czołg stoi. Także o, lebioda była, udało się znaleźć, misja wypełniona. No i do następnego razu, bądźcie zdrowi i uważajcie na siebie, bo jest gorąc ogółem. Wodę pijcie. Uważajcie na południcę w polach, wiadomo, jak się chodzi w południe po polu. Ja już chodzę, już jest czwarta prawie. To już mogę, to już nie ma. Ale trzeba uważać. Trzeba uważać, bo krok od tragedii nie wiadomo kiedy przyjdzie. Ja się spaliłem, kurde, na słońcu, ale czapeczkę noszę zawsze. I tak o. No. To do zobaczenia.